Witam Was wszystkich bardzo serdecznie ponownie u mnie. Um, miałam dość długą przerwę, ale postanowiłam wrócić. Um, no i na przykład dzisiaj na wstępie wrzucę Wam odcinek właśnie z Hearthstone'a, ponieważ pogrywam w niego jako tako codziennie, robiąc daily, no i może troszeczkę więcej. Um, jednak um, nie jestem jakimś nie wiadomo jakim graczem, wręcz przeciwnie, jestem bardzo słabym graczem, więc nie będę... Nie oczekujcie profesjonalności w mojej grze, że tak powiem. <clears throat> No i po prostu zamierzam grać tak i, i się dobrze bawić i przy okazji wam udostępniać z tego materiały. Um, dzisiaj rozegramy pojedynek. <clears throat> um, mam trochę chrypki, bo wcześniej robiłam pewne um, specjalne, że tak powiem, zamówienie dla kolegi i troszeczkę mi gardło wysiada przez to. Um, dobra, dzisiaj zagramy szamanem. Jak widzicie, już mam tutaj level dwudziesty. No więc cóż, czas trochę przegrać, tak? <clears throat> Ogólnie lubię karcianki, ale jeszcze żadna z karcianek online nie podeszła mi tak bardzo jak Heartstone. Jest naprawdę niesamowicie przyjemny. <clears throat> A grałam już w kilka właśnie online. Chociaż i tak najlepiej preferuję właśnie te, które <clears throat> są w realu, tak? Z którymi można usiąść sobie w grupce znajomych, no i sobie pograć, porzucać prawdziwymi kartami, tak? <clears throat> Dobrze, zobaczymy, co tam nam podejdzie na pierwszą rękę.
Miłość zapewni nam zwycięstwo.
No i... O mój Boże, mogłam już tamto zostawić w takim razie. Zaczynamy, tak? Na początek mm, wolałabym tego nie wyrzucać, więc po prostu przeskipuję turę. Co prawdopodobnie mnie zabije w późniejszym etapie. Um, no i teraz mogę na przykład wyrzucić to. No i w sumie to. Chociaż nie mam na razie żadnych innych murloków, ale wolę wyrzucić niż zmarnować jeden kryształ many, co jest trochę smutne i pewnie nubskie, no ale kto by tam. Ważne, że jest prowokacja, to nie będzie aż tak bardzo źle. Serio, smoczek mi podszedł. Dobra, ukryjemy sobie to. Naszą panterkę. Tak. Um, I nic z tym w sumie nie zrobimy, bo chociaż można by było się uprzeć. Ale po co tracić prowokację? Przeskiwujemy. <clears throat> Okej, on ma już dwie prowokacje. Ale my się nie przejmujemy. Wyrzucimy sobie to w takim razie. I możemy stracić prowokację. Ale wolę mu to wszystko rozwalić, niż potem mieć problemy. Ogólnie nie składałam talii według żadnych poradników, więc talia jest bardzo słaba. Plus um, jest po prostu, że tak powiem, na intuicję, no i część kart na talii.
Nie mam pojęcia, co robią w tej talii.
W sensie wrzuciłam je, żeby przetestować i jakoś nie miałam jeszcze chwili, znaczy miałam chwilę, ale nie chciało mi się. I po prostu stamtąd wyrzucić. Więc jest.
Muszę to rozważyć.
Poza tym, jakby nie patrzeć, te karty, jak się dobrze wszystko ułoży, to nawet się zdarza, że i one są przydatne. Więc nie ma co narzekać w sumie. <clears throat> Aha, on będzie go pewnie boostował. Ale nie mam czym go zabić w tej chwili, więc na razie nie będziemy go atakować. <clears throat> No, tak jak mówiłam, będzie go boostował. A on akurat ma tak, że tyle ile ma H P, tyle ma ataku. Więc będzie troszeczkę smutno, bo on zaraz go nastakuje do dwudziestu. Hmm. Uroczo. <clears throat> Gdyby mi tego nie rozwalił, to w sumie byłaby jakaś minimalna szansa na to, że mogła mu to zniszczyć. <clears throat> Bo wtedy mogłabym rzucić tą kartę. I oni by mieli po trzy plus trzy do ataku. Um, no i myślę, że bym tam wyrobiła prawie, może, może nie całe H P, bo nie liczyłam dokładnie, ile miałam damage'a. Um, ale wtedy na pewno byłoby lepiej niż zostawić to w takim stanie, jak teraz jest, więc tak jak mówiłam, pewnie to przegram, no ale kto by się tam przejmował.
Muszę to rozważyć.
Mhm, jeszcze więcej. <laughs> Już o piętnaście. No tak, a mi się prowokacje kończą, tak? Hmm. Jeżeli to, to będzie pięć plus cztery, dziewięć plus trzy, no dobra. To jest trochę smutne, co robię, no ale...
Wolę zrobić to, niż się dalej męczyć z tą smutną kartą napustowaną na nie wiadomo co. A znając życie <clears throat> i znając kapłana, przepraszam, to miałby, nie wiem, zaraz trzydzieści trzydzieści, nie? Bo jak widać karty ma. <clears throat> Przepraszam za to kaszlenie. Mm. Dobra, widzę, że też ma murloka. Wow, całego jednego. I właśnie zada mi dwanaście damage'a. Tak. Nice. Trochę głupio to zrobimy, ale niechaj będzie. Nie mam kart, jak widzicie, lepszych na ręce, bo co mi ta prowokacja da? <clears throat> Tyle, że coś będzie musiała ją zniszczyć, no ale... On wolał zaatakować smoczka, więc no jak widać... No oczywiście. A ja nie mam nic lepszego, bo czemu, bo po co? <clears throat> To mi nic nie da! Naprawdę, nic mi to nie da. Smutno mi bardzo. Rzucimy to w ten sposób. I możemy w sumie zrobić tak. I możemy zrobić w sumie tak. I to jest smutne, ale możemy zrobić też tak. I rzucić tak. I koniec tury. Niby pozbyłam się tamtej karty, ale pozbyłam się też wielu moich kart, co jest dość smutne. <clears throat>
Stań po mojej stronie.
Nie no, spoko, jasne, weź se, nie krępuj się. Ogólnie to praktycznie gra jest już przegrana. <laughs> Bo on teraz sobie spokojnie tym i tym bije we mnie. To jest jedenaście, tak? To jest piętnaście. Tak, kopiuj sobie jeszcze coś. Eee, dwadzieścia. Aha, jeszcze moja prowokacja była. No dobra, no to jedenaście i trzy zostały. I w następnej turze nie żyję. <clears throat> Takie tam. Mogę rzucić jeszcze prowokację, żeby mu uprzykrzyć tą wygraną, ale to naprawdę
Wrota są otwarte.
jest już przegrany. To mocno. No ale co tam. <clears throat> Mam trzy H P. Jej, żaba! Tego mi było trzeba w tym momencie. Pa, pa. Dobra, jak widzicie i jak mówiłam, nie gram w to najlepiej. Przegrywam. Dużo. W każdym razie... Wow, udało mi się zrobić daily. Nieważne. Um, zagram jeszcze jedną. Tak myślę. Jak tylko mi się to wczyta. Okej. Klik. Szuka, szuka, szuka. No więc właśnie. <clears throat> Myślę, że na początku to się nie przyda. I w sumie to też, ale wolę wymienić tak. Oczywiście podjęto mi kartę za sześć. Nie, dobra, nie aż tak źle, ale ta karta naprawdę jest tu mi niepotrzebna. Mm, Okej. Okay. Dobrze, to tyle na pierwszą turę. On mi to zniszczy, przyjmie dwa damage'a, w sumie jeden, bo miał tarczę. Dobrze. I teraz ja mogę zrobić coś takiego.
No i teraz musi coś wyrzucić, żeby mi powoli to niszczyć. <clears throat> Bo samą postacią to zniszczy tylko jeden. Chociaż pewnie i tak będzie najpierw celował ten, bo on dodaje im damage'a. Mhm. I co, wyrzucisz coś? Nie wyrzuci. Mhm. To my możemy wyrzucić tą. Tym trzepnąć w niego i zakończyć turę. No, graj. Aha, okej, spoko.
Poddaję się wam.
Można i tak, czasami się zdarza. W takim razie tak myślę, że rozegramy jeszcze jedną grę, bo ta trwała zaskakująco krótko. <laughs> Godny przeciwnik, zaskakujące. Nie żeby za każdym razem zaskakiwało to samo, ale zaskakujące.
Trell kontra Uter! Będę walczyć z honorem.
Naprawdę dzisiaj cały czas podchodzą mi te same karty. To jest dość smutne.
Witaj.
Mój przeciwnik śpi. Bardzo mocno śpi. Halo.
Pozwól mi się zastanowić.
Graj. Okej, dobra. Dobra, rzucimy tego murloka, bo w sumie i tak nie mamy nic innego do roboty. A jak widzicie, murloków innych nie mam, więc nie ma co liczyć na to, że kiedyś tam przyjdzie mi murlok i dopiero wtedy go wyrzucać. Lepiej go wrzucić w teraz. No.
Mój przeciwnik naprawdę śpi. Halo, rusz się! Halo, halo, halo! O, ożył, działa.
Czekam na rozkazy.
Dobra, to rzucimy totemik. Akurat z prowokacją, więc przyjemnie. Jej, zasypie mi stół pionkami.
Czekam na rozkazy.
Jeden, jeden. Uuu. Dobrze. Myślę, że wyrzucimy sobie to. No i możemy w sumie wrzucić jeszcze to. Więc tym walnę w bohatera i koniec tury. O, tak myślałam właśnie. To mnie trochę obije, a nawet bardzo, ale on też nie będzie miał nic na stole. No to ja wyrzucam sobie totemik i czekam na jego ruch. Dobrze, co by tutaj zrobić? Mogę wyrzucić prowokację, co w sumie byłoby na miejscu, bo nie wiem, co innego mogłabym wyrzucić. Chociaż mogłabym wyrzucić to, a potem rzucić totem. Mm, albo to. Nie, to jak będę miała więcej postaci. Dobra, wyrzućmy sobie to.
Nie zadzieraj z płomieniem!
I wyrzućmy totem. I zaatakujmy. W następnej już wyrzucimy jakąkolwiek prowokację, albo wyrzucę to i będę go po prostu obijać. Licząc na to, że on mnie za bardzo nie obije. Trochę mnie tam tłucze.
Czekam na rozkazy.
O, w sumie mamy taką prowokację. To możemy wyrzucić tak. I jeszcze ładnie tak. I teraz użyć sobie ten totem na to. I zniszczyć trochę mu H P. Bo wolałabym tego nie zostawiać nawet przy jednym H P. I jeżeli go zniszczyć, to już całkowicie. On mi zniszczy teraz obie prowokacje.
No, a on i tak się uleczył, czyli nawet jakbym go wtedy obiła, to byłoby to samo.
Vriszczał saj poznatora.
No i teraz sobie wyrzucimy to, to.
Das Dingo!
I co by tutaj zrobić? Można by było się pozbyć pomału tego. I w bohatera, bo nie chcę ich tak szybko tracić. <clears throat> On teraz będzie musiał mnie zniszczyć prowokację. I jednym mnie zaatakuje na pewno, bo nie myślę, żeby zaatakował któregokolwiek moba.
Musimy oczyścić skuteczną.
Tak, dodaję sobie więcej damage'a i H P, żeby zniszczyć mi to i zostać przy życiu. Aczkolwiek tym może mi trafić jakiegoś moba. Mhm. Oczywiście tego dodającego damage każdej innej postaci. No i oczywiście hit we mnie. Um, to jest dość losowa karta, ale w sumie czemu by nie? Co my mamy? Okej, dobra, mamy dość przyjemny wynalazek, aczkolwiek i tak on może pomóc jemu, a mi nie. Więc nie wiem, jak to wyjdzie. Uwaga, komu dasz, komu dasz, komu dasz? O, mojemu totemowi. Trochę bez sensu, no ale... Zawsze lepiej to niż mojemu przeciwnikowi. On mi to zniszczy i tak. Oczywiście lecząc się za dwa przy okazji.
Das Dingo!
I sam wyrzucił prowokację. Mm. Okej. Dobrze. Więc zabawimy się w ten sposób. Co jest dość smutne, bo szkoda, że mi zabrakło tutaj damage'a. Ale w sumie. Dobra, to on i teraz pewnie zniszczy prowokację, a potem dobije smoczka. No i oczywiście się leczy. Bo czemu by nie? Wow, zniszczył mi broń, której nie miałam. Ale został mi sam totem. I mogę teraz żabkować go, przyzwać to i przyzwać to. I zniszczyć totemem żabcie.
Ogólnie oboje nie mamy kart na ręce, znaczy ja bardziej, tak? On mi teraz wyczyści jeszcze stół. I ma ostatnią kartę na ręce, co jest dość smutne, bo będzie się liczyła tylko i wyłącznie losowość tego, jakie karty nam podejdą stąd.
Czekam na rozkazy.
Na przykład mi podeszła żaba, która jest dość bez sensu w tym momencie.
Gotowe.
I zostało mi pięć many, tak? I, i tak nie wykorzystam.
Czekam na rozkazy.
Wow, podeszła mi pantera, którą ukryję. Takie niesamowite.
Gotowe.
Ogólnie teraz w tym momencie losowość jest po prostu tak straszna. I tak często przegrywa grę. Potrafi być tak, że masz na przykład trzydzieści H P, twój przeciwnik ma dziesięć, no i skończą ci się karty, tak? I dochodzi ci karta, dodaj y, prowokację stronnikowi. Um, Okej, ale nie masz stronników na stole. Mm, dobrze, no to y, ulecz stronnika i daj mu prowokację. Um, dalej nie mam stronników. Um, dodaj mu damage'a. Ja dalej nie mam stronnika. I przegrywasz się grę, nie? Ogólnie jeszcze mam trzy H P, więc wątpię, żebym przeżyła. Mm. Dzisiaj naprawdę słabo idzie. Ach, no ale cóż, bywa. Jej, przegrana gra. Tak jak mówiłam, losowość. I jemu podeszły niezłe karty, a mi dość słabe. Na następny raz ogólnie staram, postaram się przygotować lepszą talię, bo jak widzicie, ta jest strasznie słaba. No i muszę mieć więcej kart z przeciążeniem na tej postaci. Mm. Ogólnie to... Na dzisiaj myślę, że to będzie tyle jako pierwszy filmik w ogóle z Hearthstone'a. Jeśli wam się podobało, to czekam na komentarze. Może jakoś coś tam powiecie mi, co mam zmienić, bo na pewno mam coś zmienić, bo to jest straszne, zwłaszcza moje gadanie. <laughs> Ale, ale czekam właśnie na wasze, wasz odzew, że tak powiem. No i do zobaczenia w innych filmach i w innych odcinkach. Cześć!